Siema, witam wszystkich, ja jestem Obydwa, a w dzisiejszym odcineczku, jak widzicie, będziemy sobie tutaj wapnować. Tutaj pan jeździł i właśnie rozwoził tu wapno, tam u Gieńka był, widziałem u sąsiada, ale ten dzwonił, a widziałem wcześniej, pół godziny wcześniej tam, bo to było niedawno, to było z ile, z 10 minut temu, to widziałem jak chwilę ten, około 7 godziny, jak sąsiad tu jechał sprinterem swoim, bo kupił se sprintera, widziałem. Wczoraj przyjechał jakimś sprinterem nowym, już wam tego nie nagrywałem, bo to 20, 21 chyba przyjechał. Mówi, że se kupił. Ty, a tutaj też mamy wapno. Ty, to od razu weźmiemy. Ten, mówił, że se kupił i w ogóle. I jeszcze tam musiałem za to wapno chyba zapłacić 150 czy coś. Za to tam zapłaciłem, już nie pamiętam ile, ze stówę czy coś takiego. No razem tam za te wszystkie tam rzeczy to wyszło tam z dwie, trzy stówy, coś takiego wyszło. A więc, no czekajcie, ja tym od razu sobie trzeba zalać ten, tylko to jest ciężkie. O, trzeba to pchać. Czekajcie, to może tu podejdę z tej strony i to tak spróbuję przewrócić, bo ja to przewracałem już. O Jezu, wraca na swoje miejsce. Dobra. I teraz sobie można popchać to już. Czekajcie, gdzieś 60, dobra. I teraz nie będę już tego stawiał, bo to nie jest prawdziwe życie, tylko farming i można sobie nalać paliwa. Czekajcie, już się zalało. Dobra, to ruszamy tym 60. I czekajcie, ty, czemu ja mam to światło zapalone? Dobra, gasimy. Oczywiście tak, zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Subik jest taki czerwony, jak normalnie ta beczka. Czekajcie, może mastera jeszcze sobie dotankuję. Czekajcie, ile ja mam w nim paliwa? A ja mam fulla, zapomniałem, bo przecież byłem jeszcze nim na stacji. Dobra, widzowie, czekajcie, jeszcze czy to coś trzeba zatankować? Ty, stanęło. Czekajcie, tu może popchnę. O Jezu, jakie to ciężkie.
Tu gdzieś postawię koło tego, dobra. Bo nie, bo w sumie jak będę to uzupełniał, to czekajcie, ja to znowu muszę przewrócić. Jezus Maria. Ty, no stanęło znowu. Ja nie wierzę. O, dobra. I teraz to można popchać. Ło, ale się turnęło. Jezu, ja nie wierzę w to. Przewracamy to. Teraz trzeba to nakierować i pchamy. Dobra. I teraz myk. Trzeba to podnieść jakoś. O, dobra. I teraz jeszcze przesunąć. No i git. Ta bańka chyba 200 litrów czy coś. Mamy bardzo dużo w ogóle na jajka tych. Jeszcze tam miałem, bo tam za to wapno chyba stówę, a za to chyba dwie stówy zapłaciłem, bo jeszcze byłem u kolegi chyba. Znaczy, no chyba dwie stówy zapłaciłem, bo jeszcze byłem u kolegi i tam dał mi tam 5 dych, czy tam stówę, już nie pamiętam. Już mi dał trochę kasy jeszcze tam na jedzenie. To tam stówę, co od niego dostałem, to już jej nie mam. Jeszcze mam mniej kasy, czekajcie, teraz trzeba nabrać do łyżki. Dobra, pełna łyżka, podnosimy. Wapno ogólnie ciężkie jest, dlatego wiecie, dlatego wziąłem obciążnik. I czekajcie, o, dobra. Bo patrzcie, tutaj tego nie trzeba tutaj wapnować, tego też nie trzeba wapnować w prawym dolnym rogu, widzicie? Jakby ktoś nie wiedział. Tego też nie trzeba wapnować, bo nie wyświetla. Ale tutaj oraliśmy i tu wymaga wapna. I zawapnujemy to, co jest skultywowane, to jeszcze raz skultywujemy, bo to trzeba tak przemieszać. Mógł to bronami, ale to co, pół pola bronami, a pół kultywatorem. Mamy nowy kultywator, trzeba z kultywatora korzystać. No i co? Jeszcze zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, a my teraz sobie myślę powapnujemy. Powapnować w sumie możemy sobie tym. Czekajcie, bo coś tego nie mogę teraz otworzyć. Halo? O dobra, mogę otworzyć już. Zamarzło <laughs> chyba. Ty, no nie chcę odpalić, dawno go nie odpalałem w sumie. O, odpalił. No i zgasł.
O! Dobra, ruszamy. Ty, no zgas. Ale dobra, niech se zgaśnie. I tak trzeba tego. Ty, co się stało? No chłopie, otwieraj to. Ty, czemu tak Zetor stoi blisko tu? Co się tu dzieje? Ty, no Zetor za pierwszym odpada. Czekajcie, Zetora postawię tutaj. Też tam do tego kolegi brałem tą przyczepę, bo tam chcieliśmy kilka rzeczy porobić. Chciałem ten... Czekajcie, co ja teraz? A, wapno. Dobra, tutaj trzeba podjechać. O, teraz zapalił za pierwszym. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że już nie będzie gaz. Ty, no znowu zgasł. Dobra. Opalił. Stój, stój. Dobra, przeładowałem trochę w to. Ale czekajcie, teraz trzeba tu wszystko ładnie podpinać. Trzeba podnieść go oczywiście. Jeszcze ma trochę. On ma nawóz w sobie. Dobra, to wiecie, co zrobimy? On ma nawóz, on nie ma wapna, tylko ma nawóz. To nawieziemy sobie na to pole. Po prostu na przykład to sobie tutaj nawieziemy. I super. Dobrze jadę. No tutaj sobie wiecie, tak widzowie, przejadę z tym nawozem, bo i tak trzeba wapnować. A nawóz jak jest, no to sobie go użyjemy. W ogóle nie wiem, skąd tu się wziął nawóz. A na to pole chyba akurat starczy. Te 100 nawozu. 100 litrów to jest chyba nawozu czy coś. Trochę mam tutaj tego wapna. No i co? Nawozimy. Dobra widzowie, ja tutaj ponawożę to, bo to chwilę potrwa. A nie na tym polegał odcinek.
No i co? Wyjeżdżę ten po prostu nawóz. Cały rozrzucę na pole, no i tyle. No i widzimy się, jak już będę wsypywał wapno. Dobra widzowie, ogólnie to wszystko już ten cały nawóz wyszedł po prostu już całe to pole, w miarę to pole pełne jest. I dobra, czekajcie, żeby nie jeździć dwoma traktorami, to czekajcie, tu sobie stanę. Opuszczę w sumie sobie to. Dobra, jest pusto, jest pusto. No i co, trzeba tu wsypać. Hamuj, dobra. Czekajcie widzowie, do przodu jeszcze trochę. Teraz do tyłu. Jezu, do tego wsiadłem aż. Nasypałem, jeszcze nie. Wiem, że to trochę dziwnie wygląda. Dobra, gasimy 60. Podnosimy to do wapna, tego motyla i jedziemy na pole, na które będziemy po prostu wapnować. A to, co tam leży koło domu, to może to jest nawóz, a nie wapno. Czy no może tak, czekajcie, to jest to pole? Tak, chyba to jest to. Tak, to jest to, dobra. Teraz widzowie, trzeba tak. Też planuję zakup nowego tego rozrzutnika, ponieważ po prostu ten, zobaczcie jaki on, nie to, że on za mało, wiecie, za małą szerokość ma rozrzutu, tylko jak on jakby szybko mu schodzi, ma za mały zbiornik po prostu według mnie. I dlatego trochę słabo to jest, że to jest trochę słabe, ponieważ wiecie, co chwilę trzeba napełniać, a to nie jest jednak fajne. Co chwilę musisz z powrotem jechać i napełniać ten. A więc trzeba sobie... O, patrzcie, już jest pusta, nawet wiecie, przejechałem tylko szerokość tego pola i tu kawałek. To wiecie, ile ja będę musiał teraz wapnować to? O Jezu, ile to będzie roboty.
Będzie tyle roboty, to będzie roboty na cały dzień. Naprawdę na cały dzień. No nie wiem. Dobra, widzowie, jadę napełnić to. Teraz ten odcinek chcę zrobić taki krótszy, a więc trochę mało będzie tego wapnowania, no ale co. Teraz są w ogóle odcinki co drugi dzień po prostu. Bo jeżeli robiłem codziennie filmy, to na przykład pierwszy film z tego właśnie daily, jak ja robiłem, to patrzcie, pierwszy film miał, wiecie, tam 40 wyświetleń w ogóle, dużo łapek w górę. A na przykład już drugi film następnego dnia już miał 10 wyświetleń i dwa razy mniej łapek w górę, czyli na przykład 3 łapki w górę. A więc to trochę bez sensu. I właśnie tak trzeci film już dwa razy mniej znowu i tak coraz mniej. A jak robię właśnie tak co drugi dzień film, to po prostu jest więcej wyświetleń, więcej łapek, po prostu no, tyle. Jestem ciekaw, kiedy sąsiad właśnie wróci z tego sklepu, to mu powiem, ale on chyba swojego pola nie musi wapnować, bo ja tam z nim chyba wapnowałem, tak mi się wydaje wtedy. W poprzednim sezonie, a on nie orał teraz, to nie będzie musiał. Właśnie te krzaki mnie tu wkurzają. Właśnie napiszę do tego. Pojadę do urzędu właśnie, żeby zapytać się, co z tymi tutaj paskami. No bo to z tym jedzą. No bo to teoretycznie powinno być moje, a nie jest. I tam pojadę na przykład jeszcze jak będzie, zobaczę jeszcze, czy jak skończymy dzisiaj, w której godzinie. Jeżeli za późno skończymy, no to po prostu na następny dzień pojadę. A jeżeli wcześniej skończę, wiecie, tam nie wiem, do której urząd miasta jest otwarty, no to po prostu, wiecie, pojadę do urzędu. O Jezu. Trochę do tyłu. Do tego wsypałem? Tak, do tego, dobra. Trzeba napełnić. No po prostu, widzowie, zobaczę, czy to jest, czy to... Zapytam się tam. Czekajcie, widzowie, dobra. Co odnośnie właśnie tego.
No bo to jednak bym chciał to mieć, a po prostu nie mam, nie mogę. Więc sobie, wiecie, zaorał tu jedną miedzę, drugą miedzę i by było jedno ogromne pole. I też bym trochę zyskał. A teraz się pytacie pewnie, gdzie ja jadę z tym wapnem, czemu nie napełnię pełnej łyżki. A to dlatego, że po prostu tamto chcę wziąć, bo jak to nie będzie wapno, to ten, a jak... Po prostu widzowie, czekajcie. No po prostu z wapnem jadę, żeby po prostu jak się napełni, to znaczy, że to jest wapno, a jak się nie napełni, to znaczy, że to nie jest wapno, dobra. I jedziemy. Ty, czemu to nie jedzie? A bo zahaczyłem o płot. Nie no, ja to naprawdę jestem. Płot w górze. No i co, napełniło się to? Sobie to chyba nie jest wapno. Czekajcie, ja tu mam pomysł, w sumie nie pomyślałem. Gdzie ja mam wiadro moje? Ty no, kolejna paczka jajek. Dobra, czekajcie, ja ją wyjmę tu. Położę na dworzu. O, dobra, tu jest moje wiadro. I... O Jezu. I zobaczę, no, włożę to do wiadra. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Tu mogę w ogóle... Czekajcie, to są takie kuleczki. A, to nie jest wapno, to jest nawóz chyba. Tak, to jest nawóz. No, nie mogę tego wysypać. Dobra. To jest nawóz, to w sumie mogliśmy rozwieźć to. Dobra, to czekajcie, widzowie, to muszę gdzieś tu ten wysypać. Nie wiem. Dobra, po prostu gdzieś tam. O, tutaj to się wysypie tam. Turem kiedyś to się weźmie. Też widzowie, planuję właśnie kupić i postawić tu, po żniwach oczywiście wam mówię, po żniwach tutaj postawić oborę, tutaj tak o, żeby stała se obora z krowami. I taką zwykłą drewnianą patrzyłem, że tam myślę, że za 40 parę tysięcy, 40 tysięcy same materiały liczę, a majstry by, nie wiem, policzyły może z 5 tysięcy bym im dał czy coś. No może by się zmieściło w 50 tysiącach, mam nadzieję, żeby się zmieściło w 50 tysiącach. No i po prostu Właśnie, bo wynikało tak, że żniw poprzednich miałem, nie pamiętam ile pieniędzy już. Razem z chyba z belami chyba miałem właśnie około 50 tysięcy, a teraz mam to ogromne pole, jeszcze to małe pole tamto, w którym właśnie były te traktory, a więc mam dużo więcej areału. I też właśnie będę chciał sprzedać tamto pole. Ło, hamuj. Dobra. Właśnie będę chciał sprzedać tamto pole, po żniwach oczywiście. O shit. Do przodu podjedź. Do przodu. Podnieś do góry i do przodu idź. To leci na ziemię czy do tego, no? Bo ja teraz nie wiem. Czy teraz tam leci? Dobra. Chyba już jest full. Tak, jest full. Dobra, jadę. No i co? Robię cięcie i widzimy się, jak już tu wszystko jakby skończę. Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że mi w ogóle wystarczy tego wapna całego, bo nie wiem, czy nie za mało, to będzie trzeba kupić. Dobra, i włączamy. O, idealnie. Dobra, dojadę tu do końca. No i widzimy się, jak już po prostu będzie wszystko zrobione. Czekajcie, dobrze tu wykręciłem. Wyłączę. Dobra, jest wykręcone. Tutaj tych takich wystających pasków to ich nie zamierzam uprawiać, dlatego też ich tak nie wapnuję, no bo nie zamierzam ich uprawiać. O, już mamy pusto, więc super. Dobra, widzowie, ja jadę tam napełnić i w ogóle widzimy się, jak już tu będę kończył to pole, a więc no, widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, ogólnie to ja tu się, czekajcie, zgaszę samochód. Się z Gienkiem dogadałem, bo Gienek do mnie dzwonił, że przyczepa do odebrania i patrzę, w ogóle zrobił ładnie. Czy wiecie, trochę miał tak ją odrestaurować, żeby nie była zardzewiała, coś miał na nówkę. Nie wiem, co to jest tak pomazane, jakieś kreski. No i burty jakieś takie znalazł.
No trochę tu mają rdzy, tu trochę podchodzi rdzą, no ale no to buda ta, no to on mówił, że tylko tutaj z grubsza tak zeszlifował, koła chyba zostały te same. No i co? Mówił, że mam sobie wsiąść do tego Zetora, znaczy kluczyki w stacyjce, mogę sobie odpalić, bo nie pali od strzała. Dobra. Oraz zabrakło mi trochę wapna. Czekajcie, ja mu go tu odstawię. Zabrakło, mówił, że zabrakło mu trochę znaczy ja mówiłem, że zabrakło mi trochę wapna, bo zobaczyłem tutaj stał taka ta, znaczy leżało rozsypane wapno i tu już wjechał do garażu. Czekajcie, ma zamknięty garaż? No zamknięty, dobra. Ale ten, ale no, wziął tego Zetora. To był podobny Zetor do tego, tylko że z przodem czy coś. Podobny chyba ten sam model, tylko że z przodem. Ładny też odnowiony. Czekajcie, jeszcze do tyłu. I tak, byłem w urzędzie miasta i mówią, że tam zobaczą, co tam można zrobić. Dobra, trzeba wycofać trochę i jedziemy. Dawaj. Jezu, trzeba cofnąć. No przecież to nie jedzie coś. O, dobra, jedzie już. Mówi, żeby bramę mu tu zamknąć. Jezu, żeby sąsiadowi w jego pole nie wjechać. Czekaj, zamkniemy mu bramę. Dobra. I co, przyczepa odebrana. Zapłaciłem mu tam tysiaka z tym wszystkim. No tam koło 1000, już nie wiem ile dokładnie, tam 900, ileś tam złoty, bo wziąłem tyle. Wziąłem tam tysiaka, jeszcze byłem coś tam sobie zjeść po drodze, no to ten, dobra, tu jedziemy, pojedziemy tu, bo bramę mam zamkniętą. No i co, ja jadę dalej wapnować. Tutaj sobie muszę, tu odstawiłem, to ja sobie tutaj, albo czekajcie, bo pierw przyczepę muszę zostawić gdzieś. Gdzie by tą przyczepę tu zostawić? Dobra, tu ją na razie tylko postawię.
Później się tą podjedzie tu do przodu i tu za nim się stanie czy coś. Albo odwrotnie. Dobra, niech tu stoi, przecież z silosu nie korzystam. W ogóle czekajcie widzowie, ile mamy tu w silosie? O, w silosie. My w silosie mamy tylko tego, bawełny trochę. Chyba to jest bawełna, tak mi się wydaje. Trochę pszenicy, dobra. Czy odczepiłem nam przyczepę w końcu? Odczepiłem. Dobra widzowie, tutaj trzeba wysypać to wapno. Dobra widzowie, to ja wysypię i widzimy się już, jak pole będzie zwapnowane. Dobra widzowie, więc ja już tu wracam z pola. A czekajcie, pokażę wam jeszcze, jak tu zwapnowałem. Tutaj już mam 0 i tam też już nie ma tego wapna. Bo z jednej strony trochę mi zabrakło, a z drugiej strony jest git. Jakbym tutaj tak <laughs> na pole sąsiadowi nie powywalał tego wapna, to bym jeszcze starczył, akurat tylko na to starczy, ale myślę, że idealnie tam jeszcze są jakieś tam omijaki po bokach czy coś, o tam jest na przykład. Trochę tutaj <laughs> gościowi nasypałem wapna sąsiadowi, ale no co. No i co? Teraz w następnym odcinku będziemy kultywować. Ponownie w tym sezonie będziemy kultywować, bo to pole mamy do zakultywowania i to nowe pole tam to małe, w którym były te traktory. A swoją drogą, co do tych traktorów, to nie wiem, mechanik nie dzwonił. Mamy trochę mało kasy, a więc podzwonię tam do kolegów, czy tam nie potrzebują kogoś tam do roboty, może tam dadzą z 5 stówek, tysiaka. Będę zadowolony, pójdę, wiecie, jednego dnia do tego, drugiego dnia do tego. O, kolejna paczka jajek. I już będzie trochę pieniędzy. A, jeszcze trzeba wywieźć te jajka, bo ich tyle jest, że kilka tysięcy myślę, że za nie możemy nawet zgarnąć. A więc w sumie w następnym odcinku chyba w sumie wywieziemy te jajka i tyle. No i może pójdziemy do kogoś na usługi czy coś, nie wiem. Ty, no właśnie, bo my teraz mamy... No po co ja gaszę silnik, dobra. Ten. Ty, no jeszcze do tyłu podnieś.
Dobra, starczy w sumie. Dobra, no i jedziemy z powrotem do tej naszej stodoły. W sumie teraz mamy, wiecie, nowy ten kultywator fajny, albo brony mamy, chociaż brony ja bym kupił 5-metrowe, sąsiad ma chyba 5-metrowe, może będzie chciał sprzedać, chociaż bronów tak nie używamy w ogóle, dobra. Ten zgaszony. No, mamy kultywator fajny, a więc można do kogoś na usługi jechać. Czekajcie, ja tu wszystko muszę teraz powstawić. Dobra, Zetora odpalamy. Wjeżdżamy nim tu do garażu. Też wiecie, chciałbym postawić właśnie co do tych krów, chciałbym postawić właśnie oborę z krowami. I obok niej możliwe, że bym chciał jeszcze garaż jakiś, wiecie, żeby jeszcze jakieś traktory pomieścić czy coś. Tutaj taki, wiecie, tak się odgrodzić, tutaj taki pas cały zrobić, że wiecie, że tutaj, tu równo z końcem jakby tej takiej dróżki, tu postawić na przykład oborę i jak jeszcze się zmieści, chociaż tu w pasie jednym, to chyba już się nie zmieści garaż, bo ja patrzałem tam na zdjęciach na nią, to dosyć ona duża jest, ale myślę, że tutaj na przykład jakiś mały garażyk na dwa traktorki może da radę. Tu można byłoby postawić. I też tak, jak wróci od mechanika, to tak, 80 chyba chcę zostawić.